Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym spięciu BiznesAlert.pl. Mariusz Marszałkowski jest ze mną, sam nazywam się Wojciech Jakóbik, reprezentujemy redakcję BiznesAlert.pl i dzisiaj rozmawiamy o tym, o czym trzeba rozmawiać, o niczym innym nie warto rozmawiać, czyli o sporze o elektrownię oraz kopalnię Turów, który nam, Polakom, niestety ostatnio nie wychodzi. Mariusz, co właściwie się dzieje w Turowie, dlaczego to jest główny temat energetyki mijającego tygodnia?
Decyzja TSUE o nałożeniu kary za niewstrzymanie pracy kopalni Turów zgodnie z postanowieniem z 21 maja 2021 roku. TSUE zarządził nakaz, znaczy taki środek zaradczy, żeby wstrzymać pracę kopalni Turów.
Nakazał.
PGE ani polski rząd nie zrealizowało tego nakazu, nie wstrzymało pracy kopalni Turów, co poskutkowało teraz nałożeniem kary w wysokości 500 tysięcy euro dziennie od daty dostarczenia wyroku. Ta kara jest naliczana do momentu rozwiązania sporu i spór może być rozwiązany dwojako. Albo poprzez wyrok TSUE, bo pamiętajmy, że jeszcze wyroku TSUE nie ma, bo to na razie są tylko i wyłącznie środki zaradcze wprowadzone, albo w momencie polubownego załatwienia sprawy z Czechami, którzy wycofają ostatecznie wniosek z TSUE. I teraz pytanie, co będzie szybciej?
Zobaczymy, co będzie szybciej. Zaczniemy jeszcze od tego, o co toczy się spór. Czesi uważają, że wydobycie węgla brunatnego w kopalni Turów szkodzi środowisku, ich wodom gruntowym, a Polacy nie chcą zastosować różnych środków zaradczych, które by chroniły te wody gruntowe, środowisko Czech, odkładając na bok argumentację, że faktycznie tych kopalni węgla brunatnego jest na świecie dużo. Postaramy się Państwu przedstawić mapkę przygotowaną specjalnie przez Polską Grupę Energetyczną, która pokazuje właśnie region.
Szczególnie w tym regionie.
W tym regionie kopalnia Turów ani nie jest największa, ani nie jest jedyna, dużo więcej tych kopalni jest w Niemczech, w Czechach. Ale Czesi złapali nas na gorącym uczynku niestety, ponieważ Polacy przedłużyli koncesję wydobywczą w Turowie do 2044 roku nie do końca zgodnie z przepisami unijnymi, bo powinien to zrobić Urząd Centralny, zrobił to Urząd Wojewódzki. Ta sprawa została właśnie zaskarżona i to była... Tutaj zostaliśmy złapani po prostu na pewnym kruczku prawnym, no i jesteśmy przez to przeciągani po sądach.
Przede wszystkim przeciąga się nas po sądach za tak zwaną koncesję tymczasową, czyli nowelizację ustawy o ocenie oddziaływania środowiskowego w 2018 roku, która to pozwalała wydać decyzję tymczasową. Ta decyzja tymczasowa miała być wydana na okres 6 lat. W tym czasie koncesja miała zostać przedłużona już w normalnym trybie do roku 2044. No i to jest główny element sporu. Czesi od 2018, bo ten spór sięga jeszcze bodajże 2016 roku, czyli to nie jest coś nowego. Wtedy Czesi domagali się zrealizowania kilku inwestycji, między innymi wodociągi, w nowe wodociągi, ochrony ujęć wody, powiększenia ujęć wody po stronie czeskiej. No, inwestycje rzędu kilkunastu milionów złotych. No wtedy polska strona nie chciała ich zrealizować. My byliśmy na stanowisku, że
No tutaj strona polska przekonuje, że chciała, ale nie do końca się porozumiała. Co innego mówi Polska Grupa Energetyczna, co innego Ministerstwo Klimatu, wówczas Ministerstwo Energii, ale to, co mówisz, jest ważne, że Ministerstwo Energii ówczesne przygotowało zmianę legislacyjną, która jest niezgodna z przepisami unijnymi i potwierdzeniem tego faktu jest teraz zmiana tej legislacji już przez Ministerstwo Klimatu.
<clears throat> generalnie tak.
Niejako potwierdzamy, że tę zmianę trzeba zrobić. Ale odpowiadając na twoje pytanie o to, co będzie wcześniej, ugoda czy wyrok Trybunału Sprawiedliwości, po pierwsze, obie strony oskarżają się o opóźnianie negocjacji. Polacy twierdzą, że Czesi opóźniają rozmowy, ponieważ za chwilę jesienią będą wybory w Czechach. Pamiętasz kiedy?
Nie.
O kurczę, chyba w październiku. W każdym razie zaraz już będą te wybory i dopiero wtedy Czesi się odblokują, bo na razie używają Turowa na potrzeby kampanii wyborczej. Wspaniała argumentacja, tylko że Czesi mówią dokładnie to samo, że Polacy teraz otwierają zamknięte już elementy sporu, sprawy ustalone, chcą negocjować jeszcze raz, przedłużają te rozmowy. I to Czesi mówią, że Polacy też opóźniają ten proces. Nie rozstrzygniemy tego, bo nas tam nie ma. Minister Klimatu i Środowiska dzisiaj, czyli w środę, tuż przed publikacją tego spięcia, mamy 22 września, powiedział, że im dalej w las, tym trudniejsze są te negocjacje. Niezależnie od tego, kto je opóźnia, nie wygląda na to, żeby szły naprzód. Natomiast w Karpaczu był taki panel o Turowie, który miałem przyjemność prowadzić i byli tam przedstawiciele samorządów województwa dolnośląskiego, kraju liberackiego, pan Hejtman Puta, słynny, który jest zaangażowany w tę sprawę, i jeszcze premier Saksonii się tam napatoczył. No i oni wszyscy przekonują, że gdyby to od nich zależało, to porozumielibyśmy się dzisiaj. Więc jeżeli tego porozumienia nie będzie, to będzie późną jesienią pewnie wyrok Trybunału i z punktu widzenia kosztów lepiej znaleźć to porozumienie, zapłacić te kilkadziesiąt nawet milionów za zastosowanie środków zaradczych na jakichś tam racjonalnych zasadach, żeby Czesi też nie przegięli z oczekiwaniami, niż czekać na wyrok Trybunału, który będzie na pewno słono, moim zdaniem więcej kosztował.
Oczywiście, po pierwsze, że będzie kosztował więcej niż porozumienie z Czechami, to jest raz. Dwa, zmusi nas do pewnych do realizacji postanowień, które teraz uzyskalibyśmy z Czechami na drodze porozumienia. Trzy, nie zlikwidowałby kar, które zostały wprowadzone, czyli te kary, te licznik tyka oczywiście.
Licznik tyka cały czas.
<clears throat> No i oczywiście tutaj jest jeszcze element związany z tym przedłużaniem negocjacji, to znaczy wszystkim się wydawało, że generalnie dojdzie do momentu takiego, w którym obie strony znajdą porozumienie. Ja myślę, że paradoksalnie teraz jest najlepszy moment na osiągnięcie porozumienia. To znaczy z czeskiej strony te wybory rzeczywiście są wkrótce, jeżeli chodzi o Czechy. Trzeba pamiętać, że obecny premier Babisz i jego partia ANO ma, co prawda prowadzi w sondażach wyborczych, jeżeli chodzi o partię, tam około 30% z tego, co widziałem ostatni sondaż. Natomiast niestety dla nich druga partia i trzecia mają po około 20% poparcia. W tym około 20% mają partia Piratów, która na pewno jeżeli weszłaby do rządu, jeżeli stworzyłaby się koalicja rządowa, która miałaby pokonać Babisza, a z tego, co się mówi w Czechach, to właśnie taka koalicja miałaby przejąć władzę, czyli tam jest obóz rządzący przeciwko obozowi opozycji takiej zjednoczonej. No i teraz po pierwsze, nie uzgodnimy porozumienia dopóki nie sformułuje się nowy rząd, dopóki nie stworzy się koalicja rządowa, to może potrwać, to raz. Dwa, jeżeli w tej koalicji będą partie takie jak partia Piratów, która jest bardzo, nazwijmy to, jest bardzo progresywna, jeżeli chodzi o kwestie klimatyczne i środowiskowe, no to nie chciałbym być w skórze polskich negocjatorów, którzy będą musieli negocjować z bardzo takimi z piratami, tak, bo to może się okazać dla nas, że ci piraci dokonają abordażu, którego my nie będziemy chcieli, a który dostaniemy.
Piracka. Z piratami. Zieloni piraci dokonają abordażu w Turowie. No, to nie jest zbyt ciekawa, miła wizja.
Tak.
Na koniec dodam tylko, że w debacie publicznej w Polsce pojawił się pomysł, a to nie wykonujmy wyroku Trybunału Sprawiedliwości. W ogóle jest taka debata o polexicie, że przecież nam się to wszystko nie opłaca. Tym, którzy idą w tak ekstremalnych kierunkach, polecam spojrzeć na Białoruś, jak to wygląda, ale też na Ukrainę, jak tam jest wspaniale, jak wspaniale się te kraje rozwijają bez Unii Europejskiej. I z taką refleksją pozostawilibyśmy na dzisiaj Państwa. Więcej na ten temat będzie można przeczytać w Biznes Alert. Śledzimy tę sprawę na bieżąco. Oczywiście trzymamy kciuki za to, żeby doszło do porozumienia między Polakami a Czechami, bo kiedyś tam do niego dojdzie, ale zanim do niego dojdzie, jeszcze będzie ból i cierpienie, a może i zielony abordaż Partii Piratów. Dziękuję Ci bardzo, Mariusz.
Dziękuję.
W imieniu swoim, całej naszej redakcji dziękuję Państwu za obejrzenie kolejnego spięcia. Następne już za tydzień. Zapraszamy.